Witajcie moi drodzy, Państwo Piesto w akcji w natarciu. Dzisiaj opowiemy Wam o koszmarnych właścicielach, którzy wynajmują koszmarne mieszkania. I chcieliście bardzo, żebyśmy nagrali ten film, w komentarzach była burza. Zatem idziemy z tematem. Sami jesteśmy teraz właścicielami, wynajmujemy nieruchomości, inwestujemy w nieruchomości, skończyliśmy remont trzeciej kamienicy, ale dzisiaj skupimy się na tym, jak to jest być koszmarnym właścicielem albo wynajmować od koszmarnego właściciela. Sami byliśmy po drugiej stronie barykady, czyli wynajmowaliśmy przez długi czas mieszkania, prawie przez 7 lat, czyli okres studiów plus czas, kiedy przyjechaliśmy do Warszawy, więc podzielimy się z Wami swoim doświadczeniem życiowym.
Pierwsza historia dotyczy potrójnej szyby, nie, trzeciej szyby, trzecia szyba. Zatem Agnieszka wynajmowała wtedy mieszkanie i było to stare mieszkanie, niewyremontowane od nowości i były tam szyby, które były słabe. To znaczy uszczelki były bardzo stare, sparciałe. W związku z tym wiał zimny wiatr, była zima, mróz, taki nie taki jak teraz mróz -1, tylko minus 30. I tak, to zawsze były takie zimy, ale chodzi o to, że nie wystarczy wymienić uszczelki w starych oknach drewnianych, dlatego że te drewniane okna mają swoją farbę, ta farba odpada i tak dalej.
Były takie zimy, moi drodzy.
I generalnie trzeba najpierw wyczyścić te okna i później wsadzić uszczelki. No a jeżeli już jest mróz, już jest zima, to ciężko to zrobić bez wyprowadzania się. Zatem właścicielka wymyśliła, że wmontujemy szyby plastikowe, takie jakby foliowe, z folii.
Ojoj.
I one były tam, to było jakoś suszone, tak najpierw się przyklejało, później się suszarką jeździło, żeby to przyklejone było do ściany.
Tak, z suszarką. Czyli Daniel z suszarką po oknie jeździł.
Tak, i to nic nie dawało. To nic nie dawało. Znaczy może powstrzymywało taki bezpośredni powiew mroźnego powietrza, ale jeżeli chodzi o przedostawanie się chłodu, no to bez problemu się przebijał. O dziwo, wyobraźcie sobie, przez folię, więc to nic nie dawało.
Tak, wyobraźcie sobie, że to była taka sytuacja, że my jako dwie biedne studentki strasznie ucieszyłyśmy się, że wynajęliśmy to mieszkanie, a w zimie poupychałyśmy kocami, czym się tylko dało, pod spodem te okna. Daniel jeszcze przykleił nam tą trzecią szybę, która przepuszczała tylko światło dzienne, ale tak poza tym nic za oknem nie było widać. I musieliśmy i tak spać pod kołdrą i trzema kocami, żeby przetrwać tą zimę jakoś. I takie były mieszkania wynajmowane biednym studentom. A kolejna sprawa, wieje PRL-em, to jest jeszcze często spotykany w Warszawie i w innych miastach, natomiast kiedy my studiowaliśmy, to było nagminnie. To było nagminne, po prostu nie było innych mieszkań. Wszyscy wynajmowali mieszkania, które były nieremontowane przez 20-30 lat. Te meble też miały swoje lata, miały 30 lat i często było tak, że na przykład Drzwiczki od szafy już się prawie urywały. <clears throat> Trzeba było uważać, żeby nie spadły na nogę. I tak mieszkaliśmy jako studentki. Możecie napisać o, w komentarzach, o, to trzeba było jechać do Ikei. Moi drodzy, naście lat temu nie we wszystkich miastach IKEA była. Nie można sobie po prostu było tak wsiąść w autobus, pojechać, zamówić łóżko, meble czy szafę i skręcić samemu, bo po prostu nie było. Nie było. Także teraz cieszymy się, że to jest taki powiew świeżości i w zasadzie lepszy standard IKEA i możemy my wynajmować mieszkania w lepszym standardzie i możemy też ewentualnie wynająć dla siebie, jeżeli gdzieś jedziemy w lepszym standardzie niż to zazwyczaj było. Ja pamiętam też w jednym z mieszkań mieliśmy taką kanapę, która się rozkładała i jak się ją rozłożyło, to ona się po prostu rozjeżdżała i trzeba było spać na jednej połówce. Nie dało się spać na całości łóżka, tylko na jednej połówce trzeba było być ściśniętym, bo kanapa się rozpadała. I dla właściciela było to okej, było to normalne.
Tak. <clears throat> A to też kwestia była taka, że no nie mieliśmy wtedy możliwości, żeby sobie powybierać, kupić też własne. Finansowo po prostu nie mogliśmy na to pozwolić. I były takie wynajmowane i odwiedzaliśmy znajomych i też znajomi mieli takie różne kłopoty. Także to nie było tak, że tylko my wybieraliśmy sobie największą hałę, tylko wtedy po prostu to był standard.
Badziewie? Po prostu badziewie królowało na rynku.
No.
No.
Pojechaliśmy też, no a propos standardu polskiego to było, a teraz a propos angielskiego, bo pojechaliśmy na wakacje do pracy. Uwielbiam to zdanie. Na wakacje do pracy pojechaliśmy jak co roku do Anglii, tylko tym razem pojechaliśmy razem, jeszcze ze znajomymi i wynajęliśmy razem cały dom, żeby było taniej. I ten dom był typowym takim angielskim domeczkiem, który miał jedną cegłę. To znaczy u nas się buduje na półtorej cegły, tak?
Tak.
A tam się buduje na jedną poprzeczną.
Na szerokość jednej cegły.
Tak, na szerokość jednej cegły, czyli te domy są bardzo, bardzo, bardzo liche.
Przynajmniej tam, gdzie mieszkaliśmy, bo to było w okolicach Leeds.
I Agnieszka, no ale to dobra, Leeds i tak jest na północy Anglii, tak mi się wydaje, prawda?
Mhm.
I to w takim górzystej północy Anglii, wyżynnej. Więc powinno być, jeżeli gdzieś miałoby być lepsza konstrukcja tych domów, to właśnie tam. Tak czy siak Agnieszka pewnego razu się wkurzyła i trzasnęła drzwiami tak, że cały dom się zatrząsł. Wyobrażacie sobie?
Tak, ja się przeraziłam, że nam się ten dom zawali.
No, znaczy no po prostu był huk, no wiadomo, żeby się nie zawalił, ale był straszny hałas od walnięcia drzwiami, a w Polsce to jest niemożliwe. Teraz mieszkamy co prawda w Kanadyjczyku, czyli takim domu jak się buduje podobno w Kanadzie i nie byliśmy, ale ten dom też jest taki lichy dosyć i jeszcze trochę przyzwyczailiśmy do niego, no nie? Znaczy lichy w tym sensie, że ściany są zrobione, są dosyć cienkie, ale o dziwo są bardzo, bardzo dobrze trzymają temperaturę, bo są ze specjalnego drewna sprowadzonego z Kanady.
Taka ciekawostka, tak.
No.
I jeszcze jak mieszkaliśmy w Wielkiej Brytanii, dużym zaskoczeniem dla nas przynajmniej było to, że są dwa krany, jeden z ciepłą, a drugi z zimną wodą. To, że w łazience naszej nie mamy płytek, tylko mamy podłogę drewnianą. U naszych znajomych jak byliśmy, to oni mieli na przykład dywan w łazience, co też nas zaskoczyło.
I to, że rury biegną po zewnątrz, zewnętrznej części budynku.
Tak, po zewnętrznej części, ale z drugiej strony te włączniki na sznurki światła zamiast takich przycisków w łazience to fajny pomysł, no bo nie poparzy cię prąd, to znaczy nie telepnie.
Tak, to. Natomiast bardzo trudno było nam utrzymać czystość w tym domu, z tego względu, że prawie wszędzie, gdzie tylko można było, była ta wykładzina dywanowa i też mieliśmy dosyć duży problem z wilgocią. To było lato, jeszcze było ok, bo często wietrzyliśmy, natomiast podejrzewam, że w zimie, gdyby te okna były pozamykane, to ta wilgoć po prostu by się zbierała w mieszkaniu. Więc te mieszkania, no tam zwracaliśmy uwagę właścicielowi, on tak patrzył na nas jak na jakichś dziwaków, którzy cały czas coś chcą, ale te mieszkania też były ciężkie w utrzymaniu i to był dla nas koszmarny najem, koszmarny właściciel.
No i pleśń była powszechna w tych wszystkich mieszkaniach w Anglii, bo też sporo ich tam oglądaliśmy. I tam po prostu, może oni po prostu poddali się w walce z pleśnią, bo tak dużo wilgoci jest w Anglii. Nie wiem.
Nie wiem, napiszcie, moi drodzy, jak to wygląda u Was, jeżeli wynajmujecie w Anglii albo w Wielkiej Brytanii. Ja mieszkałam dosyć długi czas we Francji, prawie pół roku, natomiast mieszkałam u rodziny, więc nie byłam takim petentem, najemcą klasycznym i we Francji standard był lepszy. Po prostu porównując do Wielkiej Brytanii, to budownictwo było lepsze, standard był lepszy i też częściej były płytki w łazienkach, a w zasadzie zawsze były płytki w łazienkach i oni dosyć dbali o ten standard nieruchomości. Jeżeli wynajmujecie gdzieś w Europie Zachodniej, to napiszcie, jak się czujecie tam jako najemcy i czy właściciele są rzeczywiście jakimiś męczącymi ludźmi, którzy nie reagują na wasze prośby i sugestie. A ostatnio przydarzyła nam się taka rzecz, że to nas oskarżono o to, że jesteśmy okropnymi właścicielami nieruchomości. Mamy mieszkanie w centrum Warszawy, mieszkanie ma 3 pokoje, przeznaczyliśmy je na najem dla 3 osób. I w zasadzie skład tych osób nam się nie zmienia od czasu chyba od 2 lat. Natomiast w ubiegłym roku ci nasi najemcy dali nam znać, że mają pluskwy. To jest okropna sprawa i musieliśmy tutaj szybko ustalić, co się stało. Nasz kierownik najmu pojechał, porozmawiał z nimi i ustalił, że w zasadzie nie mają żadnego zwierzęcia, nie mają żadnych innych rzeczy, sąsiedzi nie mają tego problemu, tylko w tym mieszkaniu jest problem i jeden z panów wyjeżdżał w ostatnim czasie do Azji. I tutaj doszliśmy do wniosku, że prawdopodobnie po prostu na walizce przyniósł te pluskwy. Nie chcecie wiedzieć, jak wygląda człowiek, który jest pogryziony przez pluskwę, jak ma nawet jedno ugryzienie. To jest bardzo okropna sprawa. I co? <clears throat> Zamówiliśmy czyszczenie, znaczy taką specjalną dezynfekcję, firmę i najemcy składali się na to czyszczenie. Natomiast trzeba to powtarzać chyba w okresie co 2 tygodnie, zależy jak firma dezynfekująca powie, co trzeba zrobić. I problem ustał. Natomiast jakieś 2 tygodnie po wybuchu całej tej pluskwiarni dzwoni do nas matka tego chłopaka i tam z pretensjami, z żalem, jak on to się musiał składać 200 złotych razem z pozostałymi po 200 złotych, niesprawiedliwe i w ogóle źle. Jej syn to taki porządny chłopak, przecież dba o czystość, sam się myje.
No, słabo. Generalnie ludzie zawsze będą zrzucać na kogoś innego, a traktują właściciela bardzo często jako taki bank, nie wiem, taka instytucja bezosobowa, od której po prostu należy ciągnąć kasę.
Tak, a tutaj z tą panią jak rozmawialiśmy, trochę też taka była, że nie da sobie przegadać. Odpowiedzieliśmy jej, że syn, podpisując umowę najmu, zgodził się na to, że jest w tym mieszkaniu zakaz przynoszenia zwierząt. On sprowadził zwierzęta, przyszły razem z nim, więc tutaj państwo będą ponosić koszty. Pewnie się obraziła na nas, pewnie ma nas za złych ludzi, ale no trudno. W tym razem to my jesteśmy akurat złymi właścicielami mieszkań, przyznajemy się do tego, ale to jest opinia tej pani. Także moi drodzy, jeżeli macie problemy z właścicielami mieszkań, jeżeli macie problemy z najemcą, to dawajcie znać, udzielamy konsultacji prawnych w tym zakresie, w wszelkim zakresie nieruchomości. Mam nadzieję, że będziecie zawsze świetnymi najemcami i świetnymi właścicielami mieszkań i te problemy to będziecie znać tylko z naszych filmów, ale jeżeli Wam się przydarzyło coś ciekawego, to napiszcie w komentarzach.
No, prawie wszelkim zakresie. Wejdźcie na stronę państwopiesto.pl w konsultacje i tam jest napisane, w jakim zakresie udzielamy konsultacji. Cześć!
Cześć, czołem!